Dzień dobry moi drodzy, przychodzę dzisiaj z rozkładem odpowiedź tak lub nie, że to nie rozkład, to jest ta nasza podpowiedź cotygodniowa. Moi drodzy, tradycyjnie wybieracie sobie opcję 1, opcję 2, mówicie sobie w głowie pytanie, które chcecie nadać kartą i wtedy dopiero przystępujecie do decyzji. Moi drodzy, serdecznie Was zapraszam jeszcze do tych czytań relacyjnych za 59 zł na 2023 rok, czyli tam zobaczymy sobie, co może się między Tobą a Twoją osobą wydarzyć w 2023 roku. Cena promocyjna to 59 zł. Już dużo osób jest zapisanych, ale dopiero, że tak powiem, dopiero ogłosiłam właśnie taką promocję, więc jeszcze jest czas, żeby się zapisać, jeżeli nie wszyscy jeszcze tutaj wiedzą o tej promocji, bo wczoraj dużo osób mi napisało, że dopiero na jakimś tam kolejnym filmiku, w kolejnym dniu dowiedzieli się, że taka promocja w ogóle jest. I też dużo zapytań na maila, czy jeszcze można się zapisywać, czy jeszcze są miejsca. Tak, dlatego że ja dopiero kilka dni temu taką promocję opublikowałam i kilka chwil będzie na to, żeby po prostu móc tą promocję sobie zarezerwować. Dobrze, moi drodzy, w takim razie, jeżeli ktoś jest zainteresowany, zapraszam do kontaktu oliana777@wp.pl. A teraz bym Was prosiła, żebyście spojrzeli na te dwie opcje i wybrali dla siebie dzisiejszą. Tylko pamiętajcie, żeby ten wybór był naprawdę króciutki, do 3 sekund najlepiej. Jeżeli dłużej trzeba, to do 5, ale już żeby nie było dłużej, tak? Dlatego, że to musi być naprawdę intuicyjny wybór, a nie rozumowy. Dobrze, moi drodzy, teraz wybierzcie sobie opcję. No dobrze, przechodzimy do jedynki. Co Wy tutaj dzisiaj macie, jeżeli chodzi o odpowiedź na Wasze pytanie? Ja już widzę, moi drodzy, ja już widzę, co Wy macie. Dwójka ognia i trójka wody. Jeżeli odpowiadamy, czy tak, czy nie, no to przy dwójce ognia logicznym jest, że macie odpowiedź tak. Zielone światło do Waszego dowolnie zadanego pytania w dniu dzisiejszym do kart. No i tradycyjnie przechodzimy do karty uzupełniającej, jaką dzisiaj jest trójka wody. Moi drodzy, ja powiem w ten sposób, że ku temu Waszemu celowi być może warto by było spojrzeć na ewentualność wzięcia pod uwagę pomocy ze strony osób trzecich albo po prostu wygadania się przed kimś, tak? Jeżeli na przykład jest to dla Was ciężki temat, jeżeli to jest dla Was trudny temat, złożony i skomplikowany, to być może w Waszym otoczeniu jest osoba, która Nie powiem, że chętnie by tego wysłuchała, ale gdybyście mieli się komu wyżalić albo opowiedzieć to odnośnie tego, o co pytacie, to byłoby Wam lżej, tak? Byłoby Wam lżej, zrobiłoby Wam się lżej. I tutaj wychodzi na to, że może w Waszym otoczeniu być taka osoba, która po prostu chętnie Was wysłucha, być może wesprze, być może powie jakieś swoje dobre rady. Natomiast, nie wiem, taki wątek się tutaj pokazał. Być może po prostu trzymacie na swoich barkach tą sytuację, sprawę, o którą dzisiaj pytacie i być może to jest dla Was ciężkie. A nieraz warto by było chociażby opowiedzieć o tym jakiejś tam osobie i nagle jest lżej, prawda? Nagle wypowiedziane słowa są jak gdyby taką sytuacją, gdzie Tobie jest wewnętrznie lżej. Oczywiście, jeżeli macie takie osoby, tak zaufane tak zwane, bo jeżeli nie, no to wiecie, nie ma co na siłę szukać i nie wiadomo komu mówić pewne rzeczy, bo to też nie dla wszystkich są wszystkie informacje, prawda? Natomiast jest powiedziane, że albo weź pod uwagę to, że osoby inne mogą Ci pomóc w osiągnięciu celu bądź załatwieniu tej sprawy, ale to są osoby z otoczenia, bo trójka wody to są osoby, gdzie mamy pewne takie przywiązanie emocjonalne, czyli to są na pewno osoby, które znacie i osoby, które są w jakiś sposób dla Was ważne. Czyli albo najbliższe otoczenie, albo gdzieś tam jacyś przyjaciele, przyjaciółki, znajomi, znajome, gdzie ta więź sympatii jest, prawda, w tej trójce wody. Albo po prostu należałoby, jeżeli tego potrzebujecie, bo jeżeli nie, to oczywiście to nie jest dla Was, ale jeżeli potrzebujecie się wygadać, albo nie zdajecie sobie jeszcze sprawy, że gdybyście komuś powiedzieli to, co się dzieje, może byłoby Wam łatwiej. Jeżeli tutaj, że tak powiem, tego potrzebujesz, to warto by było poszukać takiej osoby w otoczeniu, która rzeczywiście będzie w tym momencie dla Ciebie pomocna pod tym względem. Więc tak, macie odpowiedź tak na swoje dzisiejsze zadane pytanie do kart, więc tutaj akurat macie zielone światło do Waszej odpowiedzi. I przechodzimy sobie do dwójki. Wy tutaj macie labirynt, ale my nie sczytujemy z tej głównej karty dzisiaj. Dobrze, Wy macie tak. Dwójka ziemi i pustelnik. Moi drodzy, dwójka ziemi nie daje nam konkretnej odpowiedzi. Dlaczego? Dlatego, że w dwójce ziemi my stoimy na rozdrożu i mamy 50 na 50. Taka jest prawda. 50% na 50%. Czyli stoisz tutaj na rozdrożu i tak naprawdę jeżeli my pytamy, czy karty pokazują odpowiedź tak, czy odpowiedź nie, no to przy dwójce ziemi nie pokazują ani tak, ani nie. Pokazują 50 na 50. Moi drodzy, dlaczego się tak dzieje? No dlatego, że karty akurat tak się ustawiły i to miałeś usłyszeć, ale dlaczego tak się dzieje? I przejdźmy sobie teraz do karty uzupełniającej, jaką jest pustelnik. Moi drodzy, te dwie karty razem pokazują, że nie masz dzisiaj konkretnej odpowiedzi na Twoje pytanie. Dlaczego? Dlatego, że Ty musisz się zagłębić w siebie i odpowiedź znaleźć w sobie. Pustelnik jest bardzo mistyczną kartą, która mówi o tym, że Szukamy odpowiedzi w sobie, w swoim wnętrzu, być może przy połączeniu ze swoim tak zwanym ja, być może przy połączeniu z intuicją, prawda? Natomiast Ty dzisiaj nie dostaniesz tutaj odpowiedzi. Tutaj nie dostaniesz odpowiedzi, dlatego że karty Ci się tak ułożyły, że masz 50 na 50 i zdecydowanie tutaj rozkład mówi Tobie, żebyś sam poszukał odpowiedzi w sobie. Pustelnik właśnie do Ciebie to mówi, że w pustelniku Ty się zagłębiasz w siebie i doskonale wiesz, jaką decyzję masz podjąć. No, moi drodzy, ja tutaj interpretuję karty, nie losuję tych kart, tylko, znaczy inaczej, nie wybieram tych kart, tylko je losuję, też nie wiedząc, co one tutaj zawierają, a Wy zdecydowanie macie w tych obu kartach bardzo duże połączenie i bardzo dużą taką, powiedziałabym, uzupełniającą energię. Jedna karta uzupełnia drugą, więc tym bardziej widzę, że to jest dla Ciebie przekaz w całości, czyli nie uzyskasz dzisiaj odpowiedzi, dlatego że odpowiedź zależy od Ciebie. Po prostu Ty musisz zagłębić się w siebie i w Tobie, w Twoim wnętrzu jest właściwa dla Ciebie odpowiedź. Sam musisz ją znaleźć i sam musisz, że tak powiem, podjąć decyzję. Więc bardzo konkretna odpowiedź. Pomimo iż nie ma tak lub nie, to i tak masz bardzo konkretną odpowiedź wynikającą z tych dwóch kart dzisiaj. Dobrze, moi drodzy, w takim razie to by było na tyle, więc filmik mamy omówiony. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Oliana.